Cześć widzowie, jak wam obiecałam, e, wrzucałam Q and A e, na dziesięć subskrypcji, pięć faktów o mnie. Na piętnaście subskrypcji robię dziesięć faktów o mnie kolejnych. A więc dobra, bez przedłużania zaczynamy. Pierwszy fakt. Mój ulubiony kolor to biały. Drugi fakt. Moje ulubione zwierzę to koń. Pewnie wszyscy się spytają, dlaczego akurat koń. <clears throat> A więc zaczęło się tak, że na początku pojechałam gdzieś, miałam cztery latka na jakieś wakacje, gdzie były konie. Otóż tam wtedy pierwszy raz wsiadłam na konia, jeździłam tam chyba z trzy razy i kłusowałam. Trzeci fakt. Nie wiem, jakim jestem pod ogromnym wrażeniem. Co się stało pod tym filmiku Ariana Rzeczna. Jak możecie, dobra, dobijamy tam dwieście łapek. To wtedy zrobię specjal. Czwarty fakt. Kocham zwierzęta. No i ostatni fakt, czyli piąty. Yy, moja, moje, trz-, moje trzy ulubione top gier to jest Minecraft, mm, znaczy się Roblox, yy, Brawl Stars i Gacha Club. Pa!